Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Szczęść Boże. Mam nieodparte wrażenie, że od momentu, gdy zrozumieliśmy, iż pandemia koronawirusa może nam naprawdę śmiertelnie zagrozić, staliśmy się sobie nawzajem o wiele bardziej bliscy. W naszych rozmowach pojawiło się więcej ciepła i szczerości. Nie tylko zwolniliśmy tempo naszego życia, ale też chyba bardziej zaczęliśmy siebie słuchać. Dlatego ja również pozwolę sobie dzisiaj na bardziej osobiste wyznanie i przyznam się Państwu, że kiedy przedwczoraj rano dotarła do mnie decyzja naszego księdza Łukasza, dyrektora domu świętego Józefa, gdzie mieszkam, że zgodnie z rozporządzeniem sanepidu nie wolno nam tego domu pod żadnym pozorem opuszczać, wtedy się we mnie zagotowało. Jak to? Jestem wolny i całkiem sprawny, a oto ktoś chce mi narzucić inny tryb życia i ograniczyć moją wolność? Tyle pilnych spraw muszę jeszcze załatwić, a tu stop? Nie wolno? Oczywiście na poziomie rozumu akceptowałem ten zakaz, lecz na poziomie emocji byłem wściekły. Ta moja reakcja przypomniała mi się w momencie, gdy zastanawiałem się, o czym powinienem powiedzieć w moim felietonie, w uroczystość zwiastowania Matki Bożej, którą to uroczystość właśnie dzisiaj obchodzimy. Dokładnie na 9 miesięcy przed Bożym Narodzeniem rozważamy moment, gdy do Maryi przyszedł Boży posłaniec i zapytał ją o zgodę. Czy zechcesz stać się matką Syna Bożego? A wtedy Maryja odpowiedziała: fiat, niech mi się stanie, zgadzam się. Chyba każdemu trudno jest zgodzić się z jakąś zbyt nagłą zmianą swoich planów. Maryja nie miała w planach macierzyństwa. Chciała żyć w całkowitym ukryciu, w pełni zawierzenia się Bogu. Bardzo możliwe, iż żyła nadzieją, że przekona do tego świętego Józefa, który ją kochał ponad życie i z którym się świetnie rozumiała. Mogła też przypuszczać, że gdy otoczenie odkryje, że jest w ciąży, ale nie z Józefem, to grozi jej ukamienowanie. A jednak powiedziała: niech się tak stanie, jak Ty, Boże, chcesz. Jak ona to zrobiła? Skąd wzięła tyle sił? Prosta odpowiedź: z Ducha Świętego. Ale może jeszcze prościej. Trzy rzeczy. Po pierwsze, ponieważ czuła się całkiem mała wobec Boga. I po drugie, była w związku z tym całkowicie dyspozycyjna i otwarta na Jego plany. I po trzecie, wierzyła, iż Bóg ją kocha i nigdy jej nie skrzywdzi.
To właśnie stąd wzięło się słynne powiedzenie małej świętej Tereski: wszystko jest łaską. Z początku to może trudno zrozumieć, ale z dłuższej perspektywy czasu widać to wyraźnie. Tak jak na przykład w przypadku zaaresztowania prymasa Wyszyńskiego, który internowany w dalekiej Komańczy wymyślił wielką nowennę i 9-letnią wędrówkę Czarnej Madonny w jej obrazie po całej naszej ojczyźnie. Czy losy naszej ojczyzny potoczyłyby się tak samo bez jego aresztowania? Dlatego warto w dzisiejszą uroczystość Maryjnego tak przypomnieć sobie ostatnio przeżyte sytuacje, kiedy się w nas zagotowało i przeżyliśmy wielki bunt oraz sprzeciw, zapominając o tym, że Bóg nigdy nas nie skrzywdzi, bo nas kocha. Przeprośmy za to Boga i poprośmy Maryję, aby wspierała naszą wiarę w Bożą miłość, bo bez tego nasze relacje z Bogiem i naszymi bliskimi łatwo się sypią. My zaś, tacy dzicy i zapatrzeni w siebie, przestajemy być ludzcy i normalni. A to jest o wiele bardziej niebezpieczne niż najgorszy koronawirus. Dobrego dnia życzy ks.Stefan Czermiński.